Jesteś youtuberem i chcesz zarobić na swojej popularności? Załóż swój sklep na Cupsell kropka p l. Cupsell umożliwia darmowe prowadzenie sklepu internetowego z ciuchami i gadżetami zaprojektowanymi według własnego pomysłu. Twoi fani na pewno chętnie kupią koszulkę z motywem z twoich filmów. Ada Skon w weekend po opublikowaniu swojej przeróbki hitu Ariany Grande wypuściła nową kolekcję koszulek, które pojawiają się w klipie i już w pierwszych dniach sprzedaż w jej sklepie wzrosła o ponad tysiąc procent.
Sprzedaż okazała się fenomenalnie duża, a zarobione środki przeznaczę na dalszy rozwój mojego kanału oraz na produkcję kolejnych teledysków.
Najpopularniejsi influencerzy, którzy promują swój sklep na swoich kanałach, zarabiają średnio dziesięć tysięcy złotych miesięcznie, a w okresie świątecznym nawet trzy razy tyle. Na najbardziej zaangażowanych sprzedawców na Cupsell kropka p l czekają konkursy, w których wygrać można odjechane wakacje w tropikalnych krajach.
Super sprawą jest to, że Cupsell zajmuje się produkcją, wysyłką i całą sprzedażą, a ja jedynie dostarczam pomysły na kolejne wzory. Tak więc zarabianie na Cupsell jest naprawdę bardzo proste i dzięki temu mam dodatkowy dochód z mojej działalności w internecie.